Przeszedłem przez wąwóz i witam je coś takiego. <laughs> Moi mili, sierpień, sierpień w pełni i w pełni. Nie tylko liście i grzyby. Jest pierwszy, w sumie drugi. Zobaczcie jeszcze jaki zdrowy. <laughs> Z góry myślałem, że to kozak tu główka, a tam trzon. <laughs> Fajnie wygląda. No przepiękne, książkowe, powiem wam. O, zrobię wam tak w koło. Tutaj Świętokrzyskie, Świętokrzyskie, młodniki, lasy. A tutaj Małopolskie z drugiej strony. W koło lasy praktycznie. Wszędzie, jak widzicie. O. Tego. Główka zdrowaśka. A zobaczcie jeszcze jaki zdrowy. Jaka zdrowaśka. Witam was, moi kochani, serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Moi mili, lecimy dzisiaj na młodniki. Tak jak widzicie tutaj młodniki spod domku, tam mój domek. Tutaj lecimy tam, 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 tam. A potem podlecimy, później podlecimy na las. Zobaczymy, co będzie, co nie będzie. Powiem wam tak, że już nosi mnie na inne grzyby niż borowiki. Daniel już tam poszedł na las, <laughs> bo Daniel borowiki, a ja bym chciał jakieś inne grzybki, żeby dzisiaj wpadły. Wybieram się tutaj na młodnik, zobaczyć, czy są kozaczki, ale nie grabowe, ani czerwone, pomarańczowe, tylko ciemne, czarne, wielobarwne babki. Takie fajne tutaj zawsze kozaczki rosły na tych młodnikach. I takie bym chciał dzisiaj znaleźć. Co będzie, to sami zobaczycie w filmie. I cóż, kochani, nie przeciągając, zapraszam was serdecznie na nowy film. Lecimy, chodźcie, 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 tam, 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 ale mokro, ale mokro, patrzcie się. Najważniejsze zacząć. O, potem już pójdzie. Ale mokro. Dobra, wspindramy się pod tą wielką górę. Dobra, zabieramy się za te młodniki, a powiem wam, zabieramy się, patrzcie się, na wejściu. Psy sołtysa szczekają, ale co my tu mamy? Kozak! Kozaczek, ładny kozaczek. I to bynajmniej młody sztuk. Fajny. Fajnie by było tych kozaków trochę zagolić. Takich innych u nas tych kozaków jest tutaj dużo rodzajów, dużo rodzajów, nie tylko kozaki babki, tylko różnobarwne, ciemne, czarne od groma. Dobra, zobaczymy, co będzie, bo psy sołtysa szczekają. Lecimy. Jest, moi mili, <laughs> jest pierwszy, jest pierwszy. W sumie drugi, drugi, bo tam na wejściu był jeden. Zobaczcie, jaki fajny, biały.
Kozaczek. A, uwielbiam je. Uwielbiam właśnie te kozaki z młodnika. Fajnie, fajnie, powiem wam, że to się zaczęło. O, drugi sztuk. Biorę go do koszyczka i szukamy dalej, ale spoko, powiem wam, no czekałem na te kozaki, szczerze powiedziawszy wam powiem, czekałem. Uwielbiam ten młodnik. A. Popatrzcie się. Kolejny. Kolejny kozaczek. Patrzcie się, jakie tu są te kozaki przepiękne. O, taki sztuk. Taki sztuk. Fajny, nie? <laughs> Fajny sztuk. Cieszy mnie to, że wystartowały, bo to już trzeci, jak już się zaczęły, powiem wam, no to będzie fajnie, fajnie grubo. To jest, moi mili, to, o czym mówiłem. Widzicie tą pchłę? Małą kozaczka? O, to jest młodzież, która tutaj będzie za 2-3 dni dominować. Teraz z pierwszego się musimy przebić na drugi. Patrzcie się, ile nawłoci. Ta nawłoć, powiem wam, że tak się zaczyna po prostu rozbestwiać, że masakra. Młodniki dopiero ruszą, ruszą na poważnie, a my zobaczymy, co jest na lesie. Nie tylko liście i grzyby, jak jedna z widzek nam napisała, że nagrywamy fajne filmy, nie tylko liście i grzyby. Także takie widoczki, moi kochani. Za tym młodnikiem tam jest nasz domek. Pięknie, nie? <laughs> Świeże powietrze, a tam dalej las idzie, idzie, idzie. Małopolska tam, <laughs> a tam Świętokrzyskie. Dobrze, lecimy, moi mili. Na las, na las. Co będzie? <laughs> Nie wiem. Daniel tam poszedł od razu na las, bo tylko borowiki, tylko borowiki. Mi się troszkę już to borowiki, powiem wam szczerze, znudziły, ale mokro w lesie, cały mokry jestem. W lesie, <laughs> na młodniku, w lesie będzie pewnie to samo. Dobrze, lecimy dalej. Przy tych pięknych widoczkach rypnijcie w prawym dolnym rogu gonga, subskrybujcie, subskrybujcie, będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach, moi mili, o nowych filmach. Dobrze, z młodników przenosimy się na las, na las. Lecimy, ale jest mokro, ale jest mokro. Młodniki będą grubo, będzie grubo na młodnikach. Zobaczycie za 2-3 dni. Lecimy dalej. I zbliżamy się, moi mili, do lasu, do lasu. I znowu ta nawłoć. Powiem wam, że strasznie inwazyjna roślina. Pod taką zwaloną sosenką jest pierwszy kozaczek. Zobaczymy go. A, wygląda na spoko.
To jest babeczka. Kozaczek, koźlarz. No, powiem wam, że nie cierpię tej nazwy koźlarz. Kozak, babka, taki sztuk. Dobra, o, spleśniały. Kurde, nie zauważyłem. Dobra, zostajesz, zostajesz mały. Zostajesz. Ha, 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 ha. Maślak, proszę państwa, maślak. Pierwszy w tym roku maślaczek. Ale jaki wielki. O, taki bysior. Maślaczek. Wygląda na zdrowaśkę. <laughs> Wezmę, będzie do jaja jak ta lala. <laughs> Fajnie, fajnie. Pierwszy maślak w tym roku. Bierę ta, lecimy dalej. Tutaj, moi mili, stricte brzezinka, brzezinka i młode, młode buczki. A tutaj o, ta, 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 taki, taki. O, widzicie? Fajny. To już nie jest tych kozaczków stricte czerwonych, takich sosnowych. O, taki kozak. Fajny, fajny, fajny. Po maślaczku. Powiem wam, że ogólnie jest dużo grzybów, ale nie tych, co nas interesują. Taki, o. Ogarniemy go do koszyka i widzimy się za chwilę. A tutaj co mamy? Takie dwie bomby. Czekajcie. Muchomory, ale patrzcie się, jakie wielkie. Jakie wielkie muchomory. To są muchomory? Muchomory, ale jakie... To nie są muchomory. Powiem wam, że to nie są muchomory. Nie wiem, co to za grzybki, ale są śliczne. Takie kapelusze pod spodem mają. No, pod spodem mają niepiankę. <laughs> Takie fajne. Zobaczmy, jak tam pod spodem wygląda. O, tak. Nie znam tych grzybów. Fajne grzybki. Dwie sztuki. Ja mówię, jest dużo grzybów różnych, ale dużo, których nas nie interesuje. Lecimy dalej. Musiałem się wyspintrać. Tam, kurde, był tak obfity deszcz, że... A ja z drugiej strony tędyk i tu gołębie. Ale te już, które nas interesują. Te biorę. Widzimy się za chwilę. Przeszedłem przez wąwóz i witam je coś takiego. <laughs> Moi mili, witam je coś takiego. Tu jeden, tam drugi, a tam wyżej widzę następnego. Poczekajcie. Ściągniemy tu plecak i popatrzymy. Tu dwa. Coś takiego mnie wita. Dużo gołębi. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Kozaczek, ale patrzcie się, jaki piękny. Jaki piękny sztuk. Przepiękno. Bomba. Ajajaj.
Tu malizna. Malizna zostaje oczywiście. O, taki piękny sztuk. <laughs> Taki piękny sztuczek. Bierzemy to i widzimy się za chwilę. O, tutaj przy tych naszych borowikach. Czekajcie, jeden, drugi, o, trzeci. Trzy takie sztuki. Chodźcie się, nóż bym zgubił, wyleciał mi. Dobra, obierzemy i widzimy się za chwilę. Otoczenie brzus. Rośnie sobie fajny puzonek mały. <laughs> Taki już spoko. O, bierzemy go i lecimy dalej, moi mili. Dalej, dalej. I zostawiamy drugi młodnik, taki przedlasowy, że tak go nazwę, z takim robkiem. I wchodzimy już stricte w stary las. I już coś widzę, moi mili. Nowy gatunek grzyba już widzę i już wam go pokażę. Pierwszy w tym roku. Widzicie to, co ja? Ale będzie smażonko. Ale będzie smażonko. Kaniczka na wysokiej nóżce. Piękna kaniczka. Tam jest młoda, widzę. Ta młoda zostanie. Ale ta jest piękna. Deszcz z niej zmył wszystko. Ale popatrzcie się, jaka kania. Pierścionek. Fajnie chodzi. O, nawet go ściągłem już. Jaka nie znam, słuchajcie. <laughs> Z kilometra tutaj wyciągniemy. Przysypiemy. Tak wygląda. Tutaj jest młoda, malutka, jakby było więcej zebrałbym. Powiem wam, że w tamtym roku zamarnowałem. Są zajebiste. Są pyszne. <laughs> Jak śledziki smakują. Dobra, pierwsza kania. Już stricte taka jesienna, powiem wam, fajna. Czubajka. Zmyta góra przez deszcz, ale nie szkodzi. Dobra, może jeszcze jakaś się trafi. Tu jest stricte taka, powiem wam, miejscowa nasza kaniowa zawsze na początku lasu, gdyż jest tutaj dużo sosny. Dobra, biorę ją. Kaniczkę. O, obetniemy korzeń i lecimy, moi mili. Dalej. Fajnie, że różnorodność grzybków jest. A co nas jeszcze czeka, to zobaczymy wspólnie razem. Lecimy. Kilka gołębi już mam, ale ta jest kolos, powiem wam. Taka oliwkowa, no potężna, potężna. Tam już mam też kilka gołębi, ale ta jest przepiękna. Powiem wam, że ta różnorodność tych grzybków jest naprawdę fantastyczna. To lubię, to lubię. Korniki zrobiły swoje, widzicie? Też jest plaga z tymi kornikami normalnie. Dobra, musimy się przebić tam pod naszą <laughs> z dużą, wielką, grubą jodełkę. Wielką jodłą. Piękną, piękną jodłą. Uwielbiam ją, powiem wam. Pokazuję ją często, bo ją po prostu uwielbiam. No bysior, bysior, bysior. Stanę koło niej, no to jest ten piskle, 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 powiem wam.
Tak wygląda. Dobrze, lecimy dalej, kochani. Goryczaki żółciowe. Gorzkie grzyby nietrujące, tak wyglądają. Często, gęsto można go pomylić z kozakiem, z borowikiem. Takie tu są akurat nie dwa młode. A tutaj gdzieś widziałem starszego. Tutaj starszy, o, już taki siwawy pod spodem. Tak wyglądają goryczaki żółciowe. Niejadalne, ale nie trujące. I w takich małych <laughs> buczkach tutaj są, patrzcie się, grzybki podobne, żółte do borowików i nie tylko. A tutaj między nimi klasyk. Patrzcie, tutaj jeden borowik, a tutaj drugi borowik. Czekajcie, oho, ale ma nóżkę. A, czekajcie. O panie, o panie. O, czekajcie, chcę go wam pokazać. Klimak, spadaj. Puzon taki, ale między jakimi grzybami rośnie. Tutaj następne są. O, widzicie? Czekajcie, zobaczymy. To nawet ja się nabrałem. To też nie jest borowik, a to jest. A zobaczcie jeszcze, jaki zdrowy. Jaka zdrowaśka. Fajny, nasusznik jak ta lala. Dobra, tam były te żółte borowiki, a tutaj z drugiej strony, moi mili. <laughs> Popatrzcie się na to. Popatrzcie się na to. Jakie byki. Jakie bysiory. Piękny. Piękny. Patrzcie się. Jaki piękny sztuk. Tutaj jeden. A tutaj drugi. Piękne dwa borowiki. Usiatkowane, ale naprawdę książkowe, książkowe, powiem wam. Takie książkowe dwa bąki. Piękne bąki. <laughs> To jeszcze podgrzyb czerwony, pokaż się. Nawet spoko. Nawet spoko, taki podgrzyb. Bierę go. Popatrzymy tu jeszcze w koło. Zwierzęta kopią jak kurde koparki. Te dwa piękne. Te dwa piękne. I tak wyglądają po wyciągnięciu. No przepiękne, książkowe, powiem wam. Tu jeden był, tu był drugi, tu mój koszyczek. O, o tak, nagrałem sobie shorta fajnego, zobaczycie. Zapraszam was serdecznie na kanał Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Rypnijcie, moi mili, w prawym dolnym rogu w dzwoneczek, subskrybuj, będziecie dostawać powiadomienia o takich pięknych grzybkach. Nieśliczne, piękne są, powiem wam, piękne, dwa takie piękne, jak książkowe, powiem wam, książkowe. Dobra, bieremy, moi mili. No powiem wam, że wszystkie grzyby już chyba mieliście dzisiaj, wszystkie. Piękne, wszystkie grzybki. Lecimy, moi mili. Dalej, dalej, dalej.
Ale zdrowaśki, powiem wam, jakie zdrowaśki. <laughs> I bez grabowych by się nie obeszło. Kolejny gatunek kozaczków, powiem wam. <laughs> Także sierpień, sierpień w pełni i w pełni. Piękne grzybki. Tutaj nasz urobek. Tutaj widzę. Damy je te trzy tutaj. O, o, ho, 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 ho. Patrzcie się, ile tego tu jest. Tu, tam, tu. Piękne, młode, grabowe po tych deszczach wyskoczyły. Zobaczymy, czy robale, czy nie. O, tu takie sztuki. Weźmiemy to na jedną kubkę, potem będziemy przebierać. Młodzież to pójdą w słoik. Powiem wam, że fajne są też w słoiku. Jak są zdrowe, to są fajne. A to już jest drugi wysyp tego kozaka, więc jest duża szansa, że będzie więcej ich zdrowych. Choć ostatnio było ich dużo zdrowych, powiem wam. Tutaj taka moja flagowa miejscowa. O, kolejny, kolejny. Flagowa miejscowa na te kozaki. Dobra, weźmiemy to na kupeckę. A pniocek. Tutaj. Główka zdrowaśka. Pyk. Zdrowaśka. Pyk. Widzicie? Robal <laughs> zostaje. Zdrowaśka. Pyk. O, czekaj. O. Zdrowaśka. Pyk. Młoda. Zdrowaśka. Pyk. Taki bączek malutki. O, fajny, zdrowy. Też zdrowy. Pyk. Te duże. Patrzcie się. Zdrowaśki. Pyk. Zdrowaśka. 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 Także kochani, nie są to troty, nie są. Zdrowaśka. Na tyle, co odkryłem. Zasypiemy te korzonki. Korzonki zostaną. Powiem wam, że na tyle, co ich tutaj zebrałem, jeden tylko robal. Nie jest, moi mili, źle. <laughs> W ogóle nie jest źle. I takie jeszcze tutaj dwa czarnuszki. Fajne. O, takie czarnuszki. Dobrze, dobrze, dobrze. Fajowo. A tutaj wycinka, ale sosny stare zostawione. I posadzone już młode jodełki i świerki. Już widzę, takie fajne są.
Że będą na pewno opienki tam. <laughs> Tam, moi mili, słynna sadzawa. Od początku, kto ogląda filmy nasze, to wie. Tutaj czerwone parkogrzybki zbieramy. Widzicie, co jest? Masakra. Wszędzie płyną rzeczki. Tak <laughs> dolało. Tak dolało. Dobrze, lecimy. Fajnie. Przedzieramy się tu. No, tam słynna nasza sadzawa, to jest normalnie jezioro. Dobrze, idziemy dalej. Pogranicze Małopolski i Świętokrzyskiego. Sierpień, kurtawę grubszą, bo ślepy mnie chcą po prostu zjeść po tych deszczach. Tam staszkowe ule, a tutaj nawłoć. Patrzcie się, jak ona szybko się rozprzestrzenia. W tamtym roku jej tutaj nie było w ogóle. Fajnie. Fajnie, fajnie.